Good morning, Kambodża! Tajemniczy Don Pedro zaprasza na kolejny odcinek przygód z krainy deszczowców. <laughs> Czyli z Kambodży. Codziennie, słuchajcie, leje. No teraz trochę przestało już. A ja was zapraszam na kolejny odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie i piszcie komentarze. Pozdrawiam wszystkich. Hello! Słuchajcie, coś wam pokażę ciekawego. Pewną ciekawostkę. Okazało się, że naprzeciwko Khmer Taste <laughs> znajduje się również wyjątkowe miejsce. Do, dowiedziałem się od koleżanki. W życiu bym nie przypuszczał, że naprzeciwko Khmer Taste znajduje się coś takiego. Zobaczcie. Dobra, wejdźmy najpierw tu. Wejdźmy najpierw tutaj. Takie tajemnicze miejsce. I to gdzie? Słuchajcie, naprzeciwko Khmer Taste. Idziemy dalej. Co my tu mamy? Mm. Coś pięknego, zobaczcie. So the video, you know, for YouTube channel.
Yes, yes.
This is a restaurant or this is hotel?
Oh no no, just the hotel. Here is uh, the hotel.
Hotel. Over there?
Uh, this uh another hotel, sir.
Another different. Not, not the same.
Another different. Not not the same. The different. No, no, the
Ah, can you show me? Uh, uh, swimming pool?
yeah, sure. We got a yeah, we got a swimming pool over there, and we got uh, our restaurant.
Aha, yes. Over. Aha, aha.
For our swimming pool, we got uh, from here is one twenty to one uh sixty over there.
Ah. Ah, a deeper?
Yeah, yeah, the deep uh, the deep is one sixty, sir.
One six. Ah, ah, okay.
Yeah, sixty, and we got the restaurant, and we got the pool bar over there.
Uh-huh.
Okay, and our pool is connected to the bar that you can drink and swim at the same time.
Mm-hmm, mm-hmm. Ah.
We got our restaurant that can uh, occupy into the uh, thirty guests, and we got uh, uh, the massage room as well.
Mm-hmm. Mm-hmm. Where is the room for customer?
Oh yeah, we got the room upstairs from the yeah, we got elevator, we got a stair.
Ups, ah, over there. Ah. Ah, elevator also.
Yeah, we got elevator.
Ah.
We got a thirty-two room.
Uh-huh. thirty-two room.
Yeah, yeah,
Aha. Can I? No zobaczcie.
we got a place for the kid as well.
Jest.
If you got a kid coming with you, just bring it.
A ja, ja, ja. Aha. O i jest i basenik. Zobaczcie, no. No kto by przypuszczał, Że koło Khmer Taste jest naprzeciwko. There is Khmer Taste.
Oh, the Khmer Thai is another hotel.
I, yeah, I, I drive.
Oh, oh, another restaurant.
Yes, I know, but uh, I drive every day. I, I um, live here one year, and I first time this place, you know.
Oh, that's yeah.
<laughs> First time, you know.
Okay, maybe you can try something different. Come to stay here.
Maybe, maybe.
If yourself like it, yeah.
Yeah, but now it's rain season, it's low, low season.
Yeah, the rainy season is the low season. We don't have much guests.
Not too much customer.
Yeah, we don't have much customer.
Yeah, yeah, yeah. Okay, we go maybe. Ah, this is all.
Yeah.
This is everything, yeah?
Yeah, the everything here.
Aha, aha, this is for, for dinner, for lunch, right?
Yeah, for dinner, for lunch, for breakfast, and we also got the cooking class as well.
Aha. Wh- what is over there?
Over there is the, our spa room that is, you know, something relax after the long day at the temple.
Aha, house. Aha. Aha.
You can, um, you know, we got a two spa room that can, uh, one room you can do two people at the same time.
Mhm.
You know, it's peaceful and quiet.
Yes. Can you show me? Can you show me?
Sure, sure, sure.
Where? A!
Maybe it's a bit busy.
Tu jest zajęte, a tu jest chyba, chyba wolny pokój.
Okay, and that's it.
A, także, także można, zobaczcie.
Yes.
Już nie będę tam wchodził, jest przygotowane do spa, masażu, nie? Wszystko bardzo ładnie.
Okay, we also got a shower for you as well after, you know.
Very. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Very good. Very nice, nice, very nice. Mm. No i dobra, tutaj mamy do, do obiady, śniadania, e, kolacje, nie? No, tu w basenie można sobie <clears throat> no, stoliczki wtopione w wodę, można sobie usiąść wieczorem pewnie, drinki i pływają sobie goście. A tam jest, okazuje się, że tam jest następny hotelik, nie? Także wyjdziemy z tego. You have maybe visit card?
Yeah, sure, sure. I, I got it.
O, mhm.
Just give me one second. I gonna get it for you.
Mhm, mhm. Pokażemy wizytówkę, jak to wygląda.
The Buddha.
Yes, I know.
In our culture, Buddha is, you know,
Yes, yes, I know, I know, I know. Everywhere.
everywhere.
No.
And you know, everywhere.
This is the lobby, right?
Yeah, the lobby. Yes.
And the reception.
Yeah, the reception.
Aha, aha, wizytka. No dobra, mamy lobby, recepcję. No nie jest zbyt duży, ale jest też fajny. Zaraz tutaj kolega pokaże wizytówkę. Okay, fine. You?
Sir, here is our, yes, visit card.
Mhm. A, this is wizytka.
You can contact us through our email or our website.
Aha, aha. Dobra, przybliżymy, a wy sobie zrobicie stop klatkę, nie? Okej. Thank you very much. អរគុណ. អរគុណច្រើន. Dobra, a my idziemy do tego drugiego z boku zobaczyć.
Kurczę, no wiecie co, kto by się spodziewał, nie? Że naprzeciwko Khmer Taste są takie klimaty. <laughs> Wcale bym się nie zdziwił, że na zapleczu Khmer Taste też by były, nie? អរគុណច្រើន.
អរគុណច្រើន
Dziękuję bardzo, no. Idziemy dalej, do drugiego. I zobaczcie, po przeciwnej stronie jest Khmer. Zaraz tutaj za, za tuktukiem, nie? Także wejdźmy. <laughs> Ale numer. Ale zaraz sąsiad, sąsiedzi, nie? Normalnie zobaczcie, patrz. Zaraz za płotek skręcamy i wchodzimy do następnego hotelu. Ja, to, to wygląda, jakby to było to samo, do, dokładnie lustrzane odbicie, nie? Zobaczcie. Tutaj jakiś, jak mi się wydaje, że jeszcze bardziej. Tuesday, Tuesday. Oh, thank you very much. Can I video for YouTube channel, you know?
Yeah, of course.
Yeah. What is name this hotel?
Khmer Mansion.
Come on, you have visit card maybe? A, okay, okay. Zobaczcie, to wchodzimy. Mamy. Good afternoon. Nice place. <laughs> twenty meter from Khmer Taste. <laughs> O, tu witają kwiatuszki. To tak jakby był bardziej, bardziej taki, wiecie, ten hotel. Chociaż ja wiem, no, na to samo wygląda, ale nie, bardziej taki jakby delikatnie, jakby bardziej ekskluzywny, nie? Zobaczcie tutaj. No tak, to jest jak, jak wszędzie. Jest lobby, jest recepcja, jest śpiący Buddha. E, you have visit card? Show me? Can you show me?
Here is our name card.
Aha, to jest, to jest, zobaczcie, nie?
Khmer Mansion Boutique Hotel.
Jest, tak, to jest nazwa, czyli hotelik butykowy. Wejdźmy, zobaczymy basen, jak wygląda, nie? Zobaczmy, jak wygląda basenik. No standard. No, to, to prawie, że jak to mówię, jak lustrzane odbicie w tamtym drugim, nie? Chociaż tutaj woda jest taka ładniejsza, bo tam są te płytki ciemniejsze i to tak nie wygląda fajnie. Jednak w basenie muszą być turkusowe albo niebieskie płytki, to wtedy wygląda bardzo ładnie. No tam było trochę więcej chyba ludzi. Tam było trochę więcej. Dobra. Idziemy, zrobimy parę ujęć, jak to wygląda. No ale też można popływać sobie. Leżaczki przygotowane z kwiatkami. Palmy przy basenie obowiązkowe. O, Tu jaka potężna. Ale ogromne palmiszcze. To są te owoce. Kiedyś, kiedyś chyba jadłem taki, taki, taki mięsiste są bardzo. Mniejsze, takie małe kuleczki, małe kuleczki, jak coś jak wielkości małej pomarańczy, no tak mi się wydaje. Ale jest, no, fajnie wygląda też. Kwiatów pełno, pnączy. Tu taka płaskorzeźba w tym basenie. To pewnie się świeci, tak, tak. Widać, są y, halogeny zatopione w wodzie, to pewnie jest ładnie oświetlone, nie? Zobaczcie, te wszystkie drobne kwiatki, co mamy w doniczkach gdzieś na parapecie w domu, nie? Wszystko ładnie tu na zewnątrz. No, tam z tyłu już pewnie wejście do tych pomp, tej toalet, nie? A na górze oczywiście miejsca, pokoiki dla gości. Dobra. Czyli dwa hoteliki w jednym miejscu, <laughs> słuchajcie, naprzeciwko Khmer Taste, nie? To jest niewiarygodne. Niewiarygodne. Okun, okun ciran. Idziemy. Idziemy dalej. Może tu koleżanka jeszcze coś pokaże. Jakieś, jakieś miejsca fajne. No, ale bardzo przyjemne. No, bliżej centrum też już się nie da. Aha, this is the elevator. This is elevator for... A, a okej.
Absolutely.
Dobra. O. Tam są chyba jakieś z tyłu w tle gwiazdy muzyki khmerskiej pewnie. Tak wy wygląda na to, że lata sześćdziesiąte. No proszę. Okun, okun, okun ciran.
You can take our.
A, okej, okej. Thank you very much. O, i jeszcze tutaj na koniec. Taki fioletowy. Zaczyna się rozwijać kwiatek. Pięknie. E, dobra. Dobra. Miłe panie recepcjonistki, nawet wody mi się dały napić i, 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 i wzięły ten, e, no, chciały nazwę kanału na YouTubie. No to podałem. Może nowy subskrybent przyjdzie. <laughs> Albo kilku. Zobaczcie, tutaj się coś buduje. Widać, że świeżo. Eee, okna tylko są tam gdzieś na dole, ale tu widać, że będzie remontowane, nie? Czyli o, tu już mamy chyba wyremontowane, albo to nowe jest postawione, nie wiem. Ale widać, że się nowe coś buduje, bo tutaj o, wejście jeszcze za, zastawione, a to są te dwa, dwa bliźniacze hoteliki, nie? No dosłownie tak jakby, pff, tak jakby w jednym tak naprawdę można byłoby połączyć. Dobra.
Lecę, bo muszę coś tam pokupować jeszcze dzisiaj. E, a, taką półkę metalową. Coś tam, coś tam mam. Kartkę mam gdzieś zwiniętą w kieszeni, później popatrzę. Ale zobaczcie, nie? Wychodzimy z tego hotelu dosłownie naprzeciwko mamy Khmer Taste. Kto by się spodziewał, nie? Że tu są takie dwa obiekty. Dobra, lecę dalej. Dobra, jestem znowu w T T. Coś przyszły, jakieś okulary. O, excuse me. Jakieś okulary przyszły? Mm, nie. Są żółte, ale damskie, ale my chcemy obejrzeć. Czekajcie, tędy przejdę. Wszędzie zastawione. Excuse me. Wszędzie zastawione. Niby nie ma ludzi, ale przejść ciężko. E, najpierw półeczka. Najpierw półeczki szukamy. Co to jakieś święto dzisiaj, czy co? Zobaczymy. Czekajcie, czekajcie. Dobra. Znowu zakupy zrobione, nie? Kupiłem taką narożną kratkę, żeby można było czajnika pod, na podwyższeniu lekko postawić, tą szmatę, jakieś, jakieś jeszcze uchwyty. I no bo czajnik trochę dziwnie tam jest. Eee, przy czajniku nie, nie jest zbyt długi kabel, e, przewód i ledwo co sięga do góry, nie? A ja chcę, żeby było trochę wyżej stał ten czajnik, dlatego coś takiego, ale do żelaznego jeszcze haczyki trzeba kupić, żeby te jakoś to przykręcić tą półeczkę narożną. Jedziemy dalej. Zobaczcie, mamy, <clears throat> mamy następny obiekt, ale wejście wysokie. Palmy po bokach. O, tu. Bujane. No ale na takich linach. Ciekawe, to się buja? Buja się, o kurde. Można się pobujać całą rodziną, zobacz. Thursday. Lobby, tu jest recepcja. You have maybe visit card? Yes, show me. O, zobaczcie. Następny hotelik. Tu jest, aha. Okoń, okoń. Idziemy dalej. Zobaczmy w środku, jak to wygląda. Ale wysoki strasznie. Aha, recepcja, lobby. A co tu jest? W takim ciemnym miejscu, ale chłodno tutaj. Jakieś nawiewy. Rybki pływają, patrzcie, gloniady ogromne. O, jaki wodospad.
Pięknie. Ale tam, zobaczcie, wysoko. To, to są chyba z pokoi. Tak, tak. Taki widok, zobaczcie, ma mały przesmyk lekko światła w środku. Takie przejście, ale śmiesznie zagospodarowane, tak nie? Ciekawie. Ale ogromny, ogromny kajp hol. Zobaczcie, tam glonojady, nie wiem, czy widać takie duże. Wielkie glonojady. Jak on się nazywał, ten glonojad? Pamiętam coś kiedyś. Gi... Gibiceps chyba. Gibiceps. Jakiś barek. A to bezpośrednio wejście przez lobby. Teraz wejdźmy dalej. Tutaj murek też ładnie pnączem ozdobiony. Ciekawe, jak to, jak to tam wygląda w środku. Gdzie tu jest wejście? Do wewnątrz. Tu jest też elewator, czyli też mają windę. Tam są jakieś schody na dół. Schody na dół. Gdzie my jesteśmy? Gdzie to ja tutaj? Gdzie ja tutaj zawitałem? To chyba na dół trzeba zejść. Na pewno? No, do piwnicy nie poszedł gdzieś. Nie, tam jest jakaś budowa. <laughs> Gdzie ja tu łażę? Tak słabo jest... E, słabo jest intuicyjnie. Gdzie tutaj... <laughs> A to chyba tylko wejście do pokoi. Zaraz zobaczymy, zapytamy się. W recepcji. Zamiast się od razu zapytać, to ja, to ja idę przed siebie. Excuse me? Where is the swimming pool?
Oh, we have uh, on the fifth floor. So
Can you show me? <laughs> Łażę, błądzę, kurde, no. A tu się okazuje, że, że basen jest chyba wyżej niż zwykle. No zaraz zobaczymy. Zaraz nasz chłopak zaprowadzi. Wygląda na to, że chyba... Słuchajcie, na, na basen trzeba jechać windą. <laughs> Na basen jedziemy windą. No to dobra, to wjeżdżamy tą windą, zobaczymy. Hello.
on the fifth floor.
A.
Uh, on the fifth floor we have small gym, steam sauna, and swimming pool.
A, a, a. Two, two swimming pool, right?
Uh, just only one.
Only one.
Yeah.
Aha, myślałem, że dwa, tak zrozumiałem. To windą jedziemy, słuchajcie, na basen.
Tu jest jakieś, żeby ktoś zgubi coś, to żeby... <laughs> Chyba. Dobra, jesteśmy już. O, jak, jak, aha, tutaj.
And poolside, and we have rooftop
A, o kurczę. Ty, zobaczcie, jak wysoko basen jest.
poolside rooftop.
Ja pierdzielę. O matko. To tak to...
Stair go to the rooftop.
Ale ba... Another one. A, okej, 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 thank you. <laughs> Ale numer, zobaczcie, jaki widok. O kurde, nie wierzę. Wysoko basen, ale ciemno jakoś w tym basenie. No ale dobra, no kurczę, jeszcze inaczej to wszystko wygląda. Słuchajcie. Ale, ale widok prawie jak na tym, w tym hotelu tam, gdzie byliśmy w Tajlandii, nie? Też na górze basen. Na wieżowcu, ale to dużo wyżej, nie? O, tam widać nawet tą górę, gdzie tam dronem latałem. Ale numer. W życiu bym się nie spodziewał, że tu, że tu basen będzie tak wysoko. <laughs> Ale widok, no. Widok jest świetny. Dobra, to idziemy na ten drugi basen. Piętro wyżej. Co tu człowieka jeszcze zaskoczy? Aha, to jest widok. To jest widok tu na ten basen. Dobra. I tu gdzieś jest jeszcze jeden, tak? Ponoć. O, ładnie. Rajskie kwiaty, patrzcie. Pięknie kwitną. Pięknie kwitnie pseudobananowiec. A tu jest ten drugi, tak? Ale widok rewelacja, słuchaj. Ależ to wygląda dosyć tak. No, wysoko. Czekajcie. Tu? Czy tu? Nie, tu nie ma. Tu nie ma basenu. Co on powiedział, że another one? Nie ma. Nie ma drugiego, tylko że po prostu jest, jest taki top, nie? Roof, na wejście można sobie tutaj e, wejść. Ja myślałem, że jest rzeczywiście, że jest jeszcze jeden. Nie, nie. O, tam ktoś na tarasie coś tam sobie hoduje. Tak wygląda z góry. O, sta- starsze te budynki.
Widać starsze. Fajnie, fajny widok tutaj. Fajnie by było z dronem tutaj przylecieć. Polatać. O, mini pal, te, te palemki. Daktylowiec to jest daktylowiec karłowaty. Tu i tu. Można sobie... Zresztą często widziałem w Obi, czy tam w, w Castoramie, nie? Dobra. Fajnie. Fajne widoki. Lecimy. Lecimy dalej. Może coś kolejnego nas zaskoczy. No, ciekawe, czy tu można byłoby skoczyć. A za płytko. Za płytko stanowczo. O, i tutaj następne. Daktylowiec karłowaty. Jakby ktoś się chciał do domu kupić, jest fajna miniaturka palmy. Dobra, ja lecę. Mm. To jest prawdziwe? Prawdziwe. To jest ściana. To dopiero trzeba podlewać tyle doniczek malutkich. Myślałem, że to sztuczne są, ale to jednak prawdziwe. Zobaczcie, ile doniczek. Tu jest podlewania, nie? <laughs> Dobra. Jadę na dół. Wychodzimy, ale to mnie tu rozwaliło, nie? Takie huśtawki potężne. Cała rodzina przyjedzie, może się pobujać w oczekiwaniu na pokój. Okun, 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 ciran. Super. Dobra. Kolejną półeczkę kupiłem, kurde. Nie wiem, teraz to jest jakiś... Jakiś dziwny okres na półki kupuję same. Ale potrzebuję takiej jakiejś długiej, jeszcze gdzieś widziałem takie metalowe, długie półeczki z takich e, rurek aluminiowe, coś gdzieś widziałem, a teraz weź szukaj, nie? Dobra, jadę szukać. No, dzisiaj też tak nie, nietypowo wieczor, wieczorna siłownia. Tak wyszło czasami, tak wychodzi, nie? Ale nie, stanowczo wolę, wolę jednak rano do południa ćwiczyć, jest dużo mniej ludzi, nie? Teraz jest pozajmowane pełno, yy, sprzęt zajęty, nie? Także wolę, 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 słuchajcie, rano. Dobra, lecę się wykąpać i składać kolejny odcinek. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Na razie.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.